Siemanko, witajcie w kolejnym vlogu. Akcja takiego typu. Muszę niuszka odpiąć od Grubera, podpiąć pług. Tato pojedzie orać, a ja za śmierdzącą robotę. Znaczy, nie wiem się wziąć, tylko dokończyć. Bo wczoraj woziliśmy w sumie na dwa zestawy. Tak jak możecie zauważyć. Siątka też latała. Wczoraj byśmy to skończyli, gdyby nie awaria poczciwego zestawu Belarusa. Ale co się stało, to może jak będę nim jeździł, jeździć się nadaje, aczkolwiek nie jest w 100% sprawny. A tutaj macie nasze byczki, a ja siadam za stery New Hollanda i lecę po pług. Ja już załadowany na pełniuszko, tata już ora, zaraz będzie się mijeć. Takie duże działki, że powiem wam, że hektar jest w dwóch działkach. I tu chyba ta działka, co najpierw przewoziliśmy, to hektar coś ma. Ale takie działki się obrabia. Będzie tu szedł jęczmień. W tym roku więcej jęczmienia będziemy siać, bo coś około 9,5 hektara. O, tutaj wczoraj wywalaliśmy. A ja na działkę może 40 arów ma w całości. O! Idzie orka. Wiadomo, pługi tak dobrze nie wyślizgany. To jakby nie było jego pierwsza orka, dlatego tak to wygląda, aczkolwiek jak się wyślizga, będzie szóstka na pewno lepiej. Ja tu może z dwa rozrzutniki mi brakowało, zobaczymy. Robota idzie. Musiałem pozamykać kabinę, bo tak to nie byłoby słychać. Bo głośno dość. Było wcześniej tu pszenżyto położone. Pewnie częściowo też wysypane, tego takie zielono. Teraz pójdzie jęczmień. Jak dobrze pamiętam, to odmiana Valhalla. Wczoraj przyszło. Tak to będzie wyglądało. Nagnoi się ładnie.
Jak wszystko podpasuje, to jeczy będzie tutaj fajny. Czekajcie, tu gdzieś była granica. Taka mała działka, że nie rozpędzisz się dobrze, a musisz już zawracać, aczkolwiek źle nie jest, bo to ala takie prostokąty, gorzej jakby jakieś takie nierówne te działki były, albo oczka, to było mijać. A tak to nie jest źle. Robota idzie. Jeszcze z jeden tu rozwalę i będę miał misję podcięcie drzewa. Po tamtej pierwszej działce, co pokazywałem, tam gałęzie wystają, tak się nie podora dobrze. Szkoda w sumie też silnika rysować. Się podetnie i będzie elegancko. Witajcie z Belarusa! Był wożenie obornika, jest i rozwożenie nawozu PK. Latam, tu aktualnie będą szły buraki w następnym sezonie. Jak to ktoś kiedyś mądrze napisał w komentarzu, większość moich vlogów jest po prostu z Belarusa. Nic nie poradzę na to, że po prostu większość prac wykonuje u nas praktycznie Belarus. Wiadomo, New Holland tam orki, siewy, uprawki i tak dalej, ale więcej lata Belarus. Licznik motogodzin sam mówi za siebie, 930 motogodzin. Ciągnik z 19 roku, dużo, niedużo. Aczkolwiek tyle ma. Jak pamiętacie, jak mnie pamięć nie myli, to nagrywałem tutaj vloga z nawozu na tym polu. Zobaczymy, czy wejdę pod górę bez redukcji. Po ścieżkach rozsiewamy. Wcześniej też było wapno rozsiewane, granulowane. Mam napęd włączony, oby podszedł. Bez redukcji latam niecałe 10 na godzinę. Teraz mi zwalnia. Tak to wygląda. Nocny wysiew nawozu, można powiedzieć. Tak to na komputerze wygląda. Ścieżki trochę przyrosły. To trzeba będzie spryskać i będzie elegancko.
A tak się zestaw prezentuje. Skończyłem działkę. Teraz tylko zostało zamknąć zasuwę. Niestety ona jest ręcznie zasuwana. Aczkolwiek teraz, jak mnie pamięć nie myli, to już robią hydraulicznie. Odsuwane. Prawa, lewa strona nawet. Oświetlenie robi kapitalną robotę. Także co? Lecę na kolejne pole.